Święty Jan Maria Vianney w walce z diabłem uzbroił się w żelazne widły, które umieścił obok swojego łóżka. Katarina Lazan, jedna z jego najbliższych pomocniczek, opowiadała: czasami słyszał, jak zasłony z jego łóżka się rozrywają i rano spodziewał się znaleźć je w strzępach. Pędził po widły, sądząc, że to sprawka szczurów. Im bardziej się trząsł i drżał, tym bardziej zasłony się rozrywały. A następnego dnia, gdy sprawdzał, zasłony nie miały żadnych uszkodzeń. Innym razem demon pukał do drzwi jego pokoju i wołał. Vianney mówił, że miał ostry głos. Innym razem powiedział: demon zapukał dziś w nocy do moich drzwi. Nie kazałem mu wchodzić. Wszedł mimo to. Przyszedł, aby uderzać garnkiem o miskę z wodą, która stoi na moim kominku. Uderzał w nią wiele razy. Nie mogłem przez to spać. Pewnego dnia powiedział do mnie: nie wkładaj słomy do mojego łóżka, bo jeśli będzie jej dużo, diabeł zrzuci mnie na ziemię. Zrozumiałam, że gdyby jego materac był nieco bardziej wypełniony, tak aby nie spał na stołkach, jak to miał w zwyczaju, znacznie łatwiej byłoby spowodować jego ześlizgnięcie się. Innym razem powiedział: w nocy przyszedł diabeł, położył mi pod głowę coś w rodzaju poduszki, dość miękkiej i gładkiej. Wydobywał z siebie żałosne krzyki, jak osoba chora, która cierpi agonię. Innym razem wydawało się, że ktoś wchodzi po schodach przed jego pokojem, w ogromnych butach, ale on nikogo nie widział. Te nocne wizyty były bardzo częste. Zauważył, że zdarzało się to głównie wtedy, gdy niektórzy grzesznicy chcieli się nawrócić i faktycznie dotarli do miasta Ars, niedaleko niego, aby uporządkować swoje sumienie i prowadzić lepsze życie, co nie podobało się demonowi. Diabeł szczególnie nienawidził jednej rzeczy – nawrócenia dusz. I właśnie dlatego ataki na świętego Vianneya nasilały się zawsze wtedy, gdy do Ars zaczynali przybywać grzesznicy z decyzją zmiany życia. Gdy konfesjonał miał być miejscem powrotu do Boga, wtedy noc stawała się dla kapłana polem walki. Zło nie potrafiło znieść tego, że człowiek, który przez lata żył w grzechu, nagle klękał, płakał i oddawał swoje serce Jezusowi. Diabeł chciał zastraszyć Vianneya, złamać go, zniechęcić, odebrać mu siły. Wiedział bowiem, że jeśli upadnie pasterz, rozproszą się owce.
Dlatego przychodził nocą, wtedy, gdy człowiek jest najbardziej bezbronny. Krzyczał, hałasował, poruszał przedmiotami, przybierał głosy, wzbudzał lęk i niepokój. Wszystko to po to, by kapłan przestał spowiadać, by zrezygnował, by powiedział: nie dam rady. A jednak święty Jan Maria Vianney nie ustępował. Choć się bał, choć drżał, choć bywał wyczerpany do granic, nie przestawał ufać Bogu. Wiedział, że każda nocna udręka była dowodem, że następnego dnia jakaś dusza wróci do Boga. Sam mówił, że im większy hałas czyni diabeł, tym więcej grzeszników ma zostać uratowanych. To pokazuje prawdę, o której dziś tak często się zapomina. Diabeł boi się nawrócenia bardziej niż czegokolwiek innego. Nie boi się ludzi obojętnych, letnich, pogodzonych z grzechem. Boi się tych, którzy zaczynają się modlić, którzy wracają do spowiedzi, którzy podejmują decyzję zerwania z grzechem i szczególnie boi się kapłanów, którzy prowadzą duszę do Boga. I właśnie dlatego kapłani są dziś jednym z głównych celów nienawiści szatana. Nie dlatego, że są idealni, ale dlatego, że zostali wybrani, bo to przez ich ręce dokonują się sakramenty, to przez ich słowa Bóg odpuszcza grzechy, to przez ich posługę dusze są wyrywane z ciemności. Diabeł doskonale o tym wie i dlatego uderza w nich bez litości. Szatan nie atakuje kapłanów delikatnie, atakuje ich zniechęceniem, samotnością, lękiem, zmęczeniem, pokusami, oskarżeniami, publicznym upokorzeniem. Robi wszystko, by ich złamać albo uciszyć, bo wie, że jeden wierny kapłan, który trwa przy ołtarzu i konfesjonale, jest dla piekła większym zagrożeniem niż tysiące obojętnych ludzi. Dlatego, jeśli nie modlimy się za kapłanów, zostawiamy ich samych na polu walki, a to pole walki jest realne, brutalne i duchowo krwawe. Kapłan jest żołnierzem Chrystusa, a żołnierz bez wsparcia ginie. Szatan nienawidzi kapłanów, bo przez nich traci duszę. Nienawidzi mszy świętej, bo tam uobecnia się ofiara Jezusa. Nienawidzi spowiedzi, bo tam grzech zostaje zniszczony. Nienawidzi modlitwy różańcowej kapłana, bo Maryja depcze mu głowę. I nienawidzi wiernych, którzy klękają i modlą się za swoich pasterzy, bo wtedy jego ataki zaczynają się rozsypywać.
Dlatego modlitwa za kapłanów jest koniecznością. To akt odpowiedzialności duchowej, to konkretna walka, to ochrona Kościoła od środka, bo gdy kapłan upada, wiele dusz upada razem z nim. A gdy kapłan jest umocniony modlitwą wiernych, staje się narzędziem, którego piekło nie potrafi zatrzymać. Szatan chce, by kapłani byli samotni. Bóg chce, by byli otoczeni modlitwą. I od tego, po której stronie stanie serce wierzących, zależy więcej, niż wielu ludzi chce dziś przyznać. I właśnie w tym miejscu rodzi się nadzieja, która nie jest tanim pocieszeniem, ale głęboką, twardą prawdą duchową. Bo skoro diabeł tak bardzo walczy, skoro podnosi krzyk, straszy i próbuje zniechęcić, to znaczy tylko jedno: jego czas się kurczy, a światło Boga dociera tam, gdzie miała panować ciemność. Bóg nigdy nie opuszcza swoich wiernych sług. Każda noc, którą święty Jan Maria Vianney przeżywał w lęku, była jednocześnie nocą, w której niebo czuwało. Każdy atak zła był dowodem, że łaska działa z jeszcze większą siłą. Tam, gdzie człowiek widzi słabość, Bóg objawia swoją moc. Tam, gdzie serce drży, Duch Święty umacnia je w sposób niewidzialny, ale realny. To jest prawda także dla dzisiejszych czasów. Choć świat wydaje się coraz bardziej pogrążony w chaosie, choć wiara bywa wyśmiewana, a kapłani atakowani, Bóg wciąż zbiera swoje żniwo. W ciszy konfesjonałów, w ukrytych modlitwach, w łzach ludzi, którzy wracają do Boga po latach zagubienia. Tego świata nie widać w mediach, ale on istnieje. Żywy, prawdziwy i pełen mocy. Niebo nie jest obojętne. Każda modlitwa ma swoją wagę. Każde zdrowaś Maryjo wypowiedziane za kapłana jest tarczą. Każda ofiarowana trudność w intencji grzesznika staje się światłem na jego drodze. Nic nie ginie. Nic nie jest zmarnowane w rękach Boga. Święty Jan Maria Vianney uczy, że nie trzeba być silnym według ludzkich miar. Trzeba być wiernym, trzeba trwać, trzeba nie uciekać z pola walki, nawet jeśli serce drży. Bo to właśnie wytrwałość, modlitwa i pokora sprawiają, że zło traci grunt pod nogami. Dlatego jest nadzieja, wielka nadzieja, bo Kościół nie stoi na ludzkiej sile, ale na obietnicy Boga. Bo Jezus już zwyciężył, a każda dusza, która wraca do Niego, jest potwierdzeniem tego zwycięstwa. I choć noc bywa głośna, świt zawsze należy do Boga.
Trwajmy więc, ufajmy, módlmy się, wspierajmy kapłanów i pamiętajmy, tam gdzie zło najbardziej się miota, tam Bóg jest już bardzo blisko. Amen.